Naprzeciw nocnych szpar ciemno ja, mieszkanio ja, leżenio ja, leżenie, wydłużanie się bez jednej poprzeczki złości, która skraca. Idzie się tylko na długość, idzie się, idzie. Puszcza się dobrze sobie bycie, nie kończy się, kiedy leżenie nadaje się do wstania. Leżenie zapuszcza korzenie, nie wierzę. Poruszanie się zawsze do wyrwania zielony. Takie leżenie, myślenie, jak ja lubię, to jest niedobre z natury. Bo niech ja w naturze tak sobie leżę, myślę, to zaraz napadnie mnie coś i zje. Leżąc w łóżku chcę być dobrym, przez sen rośnie dużo dobroci leżenie.